Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Mass Effect Andromeda. Słuchajcie, moi drodzy, zrobiłem dużo, dużo pracy domowej. Już wam pokazuję w zasadzie wszystko, co zrobiłem. Może zacznijmy od takich rzeczy prostych, bo też oczywiście gdzieś tam w tle lecą te misje uderzeniowe i słuchajcie, za tam je wykonywanie, tam ja sobie zwykle je staram puszczać się co jakiś czas, dostajemy coś takiego jak pakiety kredytów, więc chodźcie zobaczymy, na czym polega ten, po, polegają te nagrody. Powszechne łuski obrabialne, w porządku, fajnie. Co jeszcze? E, Beryl, mi- miło. Co tutaj jeszcze? Kredyty, spoko. I co jeszcze? Kredyty, okej, dobra. To tyle wiemy, czyli pewnie nam doskoczyło. No spoko, troszkę surowców. Teraz tak, e, porobiłem wszystkie dialogi ze wszystkimi członkami załogi i teraz tak, z dialogów co mi wyszło? Dostałem kilka w ogóle misji, które mm, są misjami postaci. Dlaczego? Bo to jest co jest istotne. Jak rozwijamy sobie postaci, na przykład zobaczmy Wetrę. E, Wetra jest tam dziesiątopoziomowym najemnikiem. Jeżeli widzimy Wetrę, to na przykład mamy strzał wstrząsowy na piątkę. Jeśli wejdziemy tutaj, to jak zobaczycie, to są zablokowane rzeczy. Czyli generalnie, żeby zdobyć u niej na wyższe poziomy, musimy wykonać osobiste misje danej postaci. I o to właśnie mniej więcej chodzi z tymi osobistymi misjami. Pokażę wam mniej więcej, jakie już mam odblokowane. Otóż e, sojusznicy i związki. I teraz tak, e, Namor, e, Nakmor Drack, Drak, on ma misję związaną z, ze swoją wnuczką, Kesh. Kesh poznaliśmy już na Nexusie. Chodzi o to, żeby znaleźć Spendera, który jest tam doradcą e, i podejrzewa go, że on próbuje zaszkodzić Kroganom. To będzie jego misja. E, z Pibi mamy tajny projekt, ona nic nie chce nam o tym powiedzieć. Dotychczas tylko sprawdziliśmy od niej wiadomość i musimy i tak na Voeld e, zobaczyć, m, przejąć taką technologię. I mamy od Liama, który chce się dogadać z Jalem i ma jakiś też, e, nie wiem, w stacji badawczej przejść do ekranu produkcji, wybierz kategorię przedmioty specjalne. Chodźcie, jeszcze to sprawdzimy sobie szybko. O co chodzi w tej produkcji z tymi przedmiotami specjalnymi? Ja przyznam szczerze, że absolutnie nie wiem, na czym to musi polegać. E, misje grup uderzeniowych to nie, ale nas interesuje stacja badawcza. Zobaczmy, produkcja, przedmioty specjalne. Już? Au. A zróbmy go. Co się wydarzy dalej? No i porozmawiaj z Liamem w jego kajutach o, na Tempeście. Pokażcie to w takim razie, bo skoro ten dziennik, tę misję mogę zacząć robić tutaj, to zobaczmy ją w takim razie. Od tego możemy sobie jakoś tam dziarsko zacząć. Pancerna dyplomacja. Pójdźmy do Liama. Jeżeli to chodziło tylko o zrobienie ci pancerza, to, to, to jest banalnie wręcz proste w takim razie. Pójdźmy tutaj, gdzie ty siedzisz? A, trzeba zejść na dół. A teraz się wyteleportowałeś na dół. To jest swoją drogą fajne i niefajne, bo ci goście zapieprzają nam po całej tutaj tym, tym tempeście, nam łażą akurat. Stąd też nie zawsze łatwo ich zlokalizować, ale no mówię, ma to jakiś tam, wiecie, logiczny, logiczny sens, że, że, że faktycznie nie siedzą na dupach, tylko, tylko się ruszają po tym, po tym statku całym. E, ale czasami przez to jest ciężko ich znaleźć, bo niektórzy chowają się po swoich kajutach. E, skoro nie, nie otworzył mi się jeszcze żaden wątek. Dobra, zobaczmy, co Liam ma do powiedzenia.
I signed off on That project.
Co on robi?
That's great, Pathfinder. Jaal Ama Darav, we got our gear.
Costa, Ryder,
E...
We don't technically have uniforms, but this is a little casual.
Just convenience, swapping armor. You ready to go?
go.
Right. The pattern on your pauldron.
Family honorific.
Can I wear the poncho?
It's a Rofshin. And no.
Why? Is it religious?
Wait, what?
It's personal. You're not allowed.
Because of status or species?
Maybe it's both.
Jaal jest śmieszny też, on tak dziwnie mówi.
Do all humans look alike?
Nie rozumie wielu rzeczy.
Some of you sound alike.
Whoa, whoa, whoa. I thought this was about armor. Are you deliberately trying to offend Jaal?
Um, of course he is.
That's the point. Asking stuff diplomats leave out. Armor for answers.
I, my turn was earlier. Nexus info packets leave a lot out. I am sorry. Was this not sanctioned?
Oh, you weaseling Adi.
Nevertheless. Ryder?
Jaal's technically an emissary. There's no way this kind of questioning would fly with his superiors.
He won't tattle if that's what you're worried about. This was between us. We were joking around and realized we didn't know how to insult each other. Or how not to. Some things are so ingrained they're invisible. We didn't even know the warning signs, so we got it over with. Now we won't do it accidentally, like when we're trying to negotiate an outpost. Enough of his people want to shoot us now.
Już dość jego ziomku są.
Okay, I kind of get the intent. No harm, no foul.
<laughs> If Jaal was offended, I'd be on the floor. I'll take that kind of honest any day. We have a lot to learn. That's part of what our team is for. <laughs> I don't know how.
Dziwaczna jest ta misja, co nie?
Behind.
I to jest zakończona misja już tutaj? No nie, nie, nie chcę z tobą, Liam, rozmawiać już chyba teraz. Po, po, pokaż mi jeszcze journal. Sojusznicy i związki. Dobra, wydaje się, że to zakończyliśmy. Czy to oznacza, że Liam jest już odblokowany? Jeśli chodzi o wysokie skillsy, to jest jego zakończony quest? Nie. Nie jest. Dziwne to. Ja mówię, nie kupuję tego Liama, jest dla mnie dziwaczną trochę personą, ale dobrze, to mamy. Liam też poprosił nas, żebyśmy załatwili e, wieczorek filmowy, żebyśmy mogli zrobić, więc musimy jeszcze na Nexus po to polecieć, ale szczerze mówiąc, chrzanić to, lecimy, słuchajcie, od razu po... Lecimy od razu, moi drodzy, myślę, że już jesteśmy na atak. Jak dobrze pamiętam, to byłem o tyle mądry, że zrobiłem wam tak, że już zadokowałem się na orbicie, mm, na orbicie nad Voeld, Voeld, Voeld. A, no i właśnie pokażę wam jeszcze na mapie galaktyki. E, zrobiłem od razu, e, patrzcie, pokażę wam jeszcze na widok systemu, tylko wam pokażę. Tu jak widzicie jest seteczka.
I wszędzie jest absolutnie setka. W każdym miejscu zbadałem, gdzie się tylko dało, zebrałem wszystkie anomalie i tak dalej, i tak dalej. Więc to akurat jest już załatwione, nie mamy się o co martwić. Jesteśmy na Welt, e, ruch oporu, no więc dokładnie to będziemy robić. Pokaż mi jeszcze... Yy... No dobra, lądujmy na Welt. Niechaj będzie strefa lądowania. Chcę zejść z pokładu Tempesta. W istocie chcę. Jakie bierzemy postacie, jakie bierzemy bronie? Zrobiłem sobie kilka nowych broni. Otóż... Mm, zrobiłem sobie tak, karabiny szturmowe. A nie, nie, nie zrobiłem widocznie żadnego w takim razie. Mm, ale mam coś nowego, nowego chyba. Mam nowy pancerz, jeśli się nie mylę. Mam pancerz i tu mogę wziąć sobie pancerz B G P. To jest jakieś ultra rzadkie, plus piętnaście P D za spotkanie, obrażenia od broni. Więc załóżmy sobie go i on się wtedy zakłada tak. I możemy założyć jeszcze hełm, plus dziesięć P D za spotkanie, ultra rzadki. I jesteśmy w sumie w całym takim pancerzu. Co to oznacza do końca to nie wiem. E, aczkolwiek mamy... Mogę coś założyć wam? O tutaj na ten pancerz? Nie, nic się nie da do niego założyć. Więc dzisiaj w takim pancerzu pochodzimy i chyba jakieś tam skórki widzę dla niego. Hmm. Powszechne, ultra rzadkie. <laughs> Jezus Maria. Niech będzie. Niechaj będzie.
Take her down, Kallo.
Ciemno tak się zrobiło. A, bo zupełnie nie jesteśmy oświetleni.
Designated this planet Habitat six. Original readings suggested it had a breathable nitrogen-rich atmosphere and oceans of H two O.
Hmm.
I take it that's no longer the case.
All H two O on Habitat six, Voeld to the Angara, is ice. And those oceans, frozen over completely.
Well, there goes the dream of a seaside property. That's a pretty intense blizzard.
L Z is on the windward side of the mountain. Conditions are bad. I'm tracking gale force squalls.
O! W klimacie jest ta planeta, już mi się podoba bardzo. Ciekaw jestem, czy całość będzie tak wyglądać, czy będziemy po jakichś dziurach chodzili, nie wiem. Się okaże. Gdzie my w ogóle wylądowaliśmy. A właśnie pewnie musimy z tym ruchem oporu spotkać, tak? Chyba Jala tak czy siak będę musiał wziąć.
Whoa!
Wsadziłeś się?
We're good. We're good.
You sure? Want us to get out and push?
Very funny, Ryder.
A, wziąłem was w końcu. Chyba Jala trzeba było wziąć, Ignacy. Wróćmy się na statek, ja podmienię sobie skład, bo ja bym Jala jednak chciał wziąć.
Liam Costa, światy na placówki. Wow, nie wiedziałem, że tu masz taką misję. Znajdź planety do ocenienia. Co to za misja? Sojusznicy i związki. Trzeba ocenić więcej placówek. Wstrzymanie, znajdź planety do ocenienia. O, ja nawet nie wiedziałem, że ma taką misję. E, nie, ja chcę wymienić członków drużyny. Chcę zagrać trochę innym składem. Jakkolwiek chętnie bym skorzystał z P B i... Tak, opuśćmy na razie planetę. Jak chętnie skorzystałbym z P B i Dreka, to uważam, że Jaal będzie w sumie przydatny, bo bądź co bądź musimy się spotkać tu z ruchem oporu, więc zacząłbym od Jaala, jeżeli chodzi o tę misję. A drugą osobę, jaką weźmiemy... Dziękuję, że muszę wszystkie animacje oglądać. Naprawdę dziękuję, Gro. Mm. Jeszcze raz. Nie chcę tej misji, proszę, dajcie mi priorytetowe. Ja, ja chcę to zrobić. O, dziękuję bardzo serdecznie.
Oh, Gil wanted you to check in.
Gil chciał porozmawiać. O, Gila jeszcze poznaliśmy takiego.
Gold orbit is steady.
E, jeszcze raz ląduj, proszę. Dziękuję serdecznie. Daj mi skład. Ja chcę wymienić skład. Dreka zostawmy. P B jest spoko w sumie, ale możemy wymienić. Daj mi tutaj Jaala. Wybierz. Draka? Nie będzie. Teraz już powinno być wszystko dobrze.
Approaching the L Z.
No i znowu musimy niestety obejrzeć. Wybaczcie mi, to moje gałgaństwo małe. Zobaczymy zaraz, na czym będzie polegała ta planetka. I co tu się w ogóle wydarzyło i jakie mamy na niej problemy. Boże, dzisiaj cały dzień po prostu co nagrywam, ludzie mi piszą jakieś telefony i tak dalej. O. Dobra, teraz jesteśmy już tutaj i mamy dobry skład, taki jaki chciałem mieć. Ładny ten pancerz, podoba mi się. Zimne otoczenie. Dobra, lecimy.
Whew, Suvi wasn't kidding about the cold.
Uuu, faktycznie.
Secluded, Blizzard provides cover, great for a hidden base.
Keep going, Ryder. Try not to make any sudden movements. You're probably being watched.
How many snipers do you think I got trained on me?
Dobra, wbijmy się szybko tutaj. Mam nadzieję, że to będzie ciepłe miejsce jakieś tutaj w końcu. Bo faktycznie wygląda, jakby była tu niezła piździawka.
Heater's straight on. Any squishies need to warm up?
O!
We're almost there.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? Wow, ale tego jest. Spacer po skałkach w imię nauki. Ile tych misji tu będzie? Dobry Boże.
We'll need to talk to Commander Anyik when we arrive.
Okej. Gdzie teraz? A, do góry na to wygląda. Okej, siema.
Environmental temperatures are within acceptable limits.
Mhm.
Life support is back online.
Ho. Śmiesznie ta planeta wygląda, muszę przyznać. I ci angarowie tutaj w treningu. Chodźmy do środka. Angarski mechanik?
Hey there, ex- I hear you have a very impressive vehicle, yes?
Mam.
We call it the Nomad.
I'm an amateur mechanic myself. Upload this schematic for you. They can upgrade your vehicle's shielding once you find the needed components.
I'll have him vetted.
No, dzięki ziomeczku.
My pleasure. You can find some of what you
O, i bardzo dobrze, dostaliśmy coś bonusowego. Tu jakiś datapadzik. Solan, tak razie kończą się zapasy. No i mam ten sam, widzę, problem co my, co? Czyli są bidokami. Tutaj są te lampy ogrzewające. Pojemnik? Angarski bojownik, jakiś pancerz i to niezły. Dwójka dwa razy. Weź wszystko. To niezłe. Muszę przyznać. Dobra, chodźmy do głównego questa. Kim jesteś?
Good to see you again, Commander Doziel.
And you, Jaal. This is the alien. The one you think can help us.
Yes. This is Ryder of the Andromeda Initiative.
I am Anyik Doziel. Remember the name, because if you betray us, I will kill you myself. Be assured that what I do to you will make the stars turn their faces and grow dark.
I have no intention of betraying you.
Say what you want. It is the hands that reveal true intention. If you wish to prove yourself, be an ally in our fight against the Kett.
Wyjmij karabin.
Despite our best efforts, their growing forces remain a threat to our people. Speak to our lookouts who watch the valley. They'll know where our need is dire. Jaal, watch them, and be careful yourself, my friend.
Hmm. I always am.
Okej. Jakaś taka mało przyjemna ta jednostka, muszę przyznać. <laughs> Nie była, nie była pani jakoś najbardziej przyjemna i tak jakoś ta rozmowa nie przeszła chyba w takim duchu, jakbym sobie ją wyobrażał. Tutaj coś... Przetłumaczyłem, przepraszam.
Looks like supplies aren't getting through to the Resistance.
Olis is in charge of requisitions. You should speak with him.
Mhm, pogadajmy z nim.
Pathfinder, something I can do for you?
You the requisitions officer?
Of course not. I don't know what you've heard, but everything is running fine.
Zapytajmy w ten sposób.
Your communications say other...
Those data pads... I need to keep... If word gets around, we'll have a serious...
You have any leads?
Not much. There's a... The obvious answer is the Kett. Sabotage is... I can't send someone to investigate without word getting around. I guess there's no avoiding it eventually.
No to sprawdzimy.
I can take a look at the drop point.
I can't sanction an official... The nav point. You seem to be adept at decryption.
Okej, dobra, czyli tutaj zrobiliśmy prosty questik. Co to jest?
Jaal, my friend. Welcome home, brother.
Decryption successful, Pathfinder. Updating your nav system
Gdzie to jest ten punkt rzutu? O, chyba niedaleko.
with a supply drop point.
Pójdźmy zatem i zobaczmy. Hmm. No takie proste mini questyki mogą być przydatne. W ogóle ja mogę was coś poskanować? Bo tak w sumie zapomniałem, że powinienem was chyba skanować, Angarowie. No, chyba, chyba powinienem. Chyba trudno.
<laughs> It's good to be back. I have friends here.
Co? Gdzie? A, muszę wyjść w ogóle. Dopiero wtedy pewnie mi powiecie, gdzie to się wszystko znajduje.
Let's try to make a good first impression.
They know I'm not.
Uuu, kawałeczek jest do tego punktu przechwytowego. Dobra, słuchajcie, wróćmy jeszcze w takim razie po główną misję. Zanim zaczniemy robić Welt. Priorytetowe poproszę. I zróbmy poznaj ruch oporu. Faktycznie, będzie dosyć ciężko przy tym chłodem tutaj. Ale spokojnie, jakoś sobie poradzimy, tak mi się wydaje. Ciekaw jestem, czy są jakieś upgrade'y, które mogą ulepszać, wiecie, te takie systemy podtrzymywania życia, które mieliśmy, nie? To jest gdzieś tam kwestia, która mnie troszkę nurtuje, nie powiem. Serio? To też jest tam? A to? Pójdźmy jeszcze tam. To mnie jeszcze interesuje ta kwestia. <sighs> Jedź tędy. Co to za terminal? Okej, to są... Aha, informacje o inwigilowaniu.
Double security and send nine.
Dobra, i tam chyba jeszcze jakaś misja widzę, że mi wisiała.
I heard about the Kett ambush.
Zaraz się okaże, gdzie to jest. Tutaj się wydaje, że coś jest jeszcze.
Doktor.
We're gonna need some kind of stimulant. Yes, what is it? You're that alien they've been talking. Shouldn't you be talking to the commander?
No powiedzmy tak.
I'm Pathfinder.
Wonderful. You're from far away.
Nothing more.
Then where you're from is used.
The commander said the alien wanted help. What we needed.
Emergency caches.
Hmm.
This is a war zone. Wounded. There's probably a cache of emergency medical. No substitute for real medical.
Problem is the caches are empty right now. We're strained and no one's been out there to replenish supplies.
No zróbmy, że powiążemy.
There's no time to waste. I'll help with...
Supply crates are stacked by the wall over there.
Of course.
Good.
No dobra, i mamy kolejną misję. Gdzie są te zapasy? Tutaj.
Give me a double dose of summer, quick.
Tu jest jeszcze jakiś datapadzik. I zabierzmy zapasy.
These are the emergency medical supplies the doctor mentioned. We have to get them to the caches. Sam, you saving the location data?
Of course, Pathfinder.
Mhm. Dobra, czyli mamy jeszcze jakąś misję. Wróćmy zatem szybciutko do misji. Nie apteczki, nie przechwyt, a potrzebujemy wrócić do misji głównej, czyli poznaj ruch oporu. Podpytamy, co tam zwiadowcy nam powiedzą i pójdziemy zbadać ten światek, bo chętnie bym się tu jeszcze postrzelał. Ile mamy? dziewiętnaście minut, a my jeszcze nic nie wystrzeliliśmy. Więc to zdecydowanie jest bardzo zły sygnał. A ketom trzeba troszkę wpakować kulek. Choć przyznam szczerze, że rasa tych angarów jakoś nie kupuje ich strasznie. W sensie nie wiem, może to też kwestia, że są tacy arogancy i w ogóle, w sensie nic dziwnego, jesteśmy w kosmosie i nas nie znają za bardzo, ale, ale tak, nie wiem, jakoś, jakoś nie odpowiadają mi tak bardzo. G? Co, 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 co? Co to było do zeskanowania? To coś, o, to coś, tak? Mhm. Konsola, konsola. A to coś się da zeskanować? Oficer wywiadu K A S? Coś masz do powiedzenia?
Pathfinder, I was told to expect you. I want to brief you on Voeld. Any questions about the planet? Ask away.
O, co to za holomapa?
Is that a map?
A living map, yes. Updated in real time. You can see the nearest Dara, the Jara Techix, and Yarmik, the archaeological dig the Ketem.
Okej, dobra. Miasto angarów?
The bright spot.
Cities under siege.
What?
It's hard to think of a city as a... But buildings can be rebuilt.
Mhm.
We are more than cities.
Dobra, starczy mi to. Bo to jest taki po prostu zwykły N P C, który nas może
I think I have an
If you need anything else.
poinformować o jakichś tam rzeczach. Czy nic wyjątkowo ważnego. Tu już nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tak, to zbadaliśmy. Dobra, lećmy tutaj. Wow, faktycznie macie tych technologii, których ja nie znam.
Nie było mi dane jeszcze was skanować.
Ciao, my friend.
To jeszcze można skanować. Ej, to idziemy poskanować tutaj w takim razie. To jest zeskanowane. To też, to też, to też. Tutaj wszystko, wszystko.
I looked over the recruits Evra sent us.
Okej, grzejnik solarny też zeskanowaliśmy.
They're younger than I expected, but they have skill.
To już wszystko wiemy, jak, jak budować grzejniki w kosmosie. To jest bardzo ważna wiedza. Na przykład na E O S możemy zbudować, tam będą bardzo potrzebne grzejniki na pewno. Ach, nie mogę się już doczekać walki. Mam już dużo lepsze wszystkie skillsy. Z wielką przyjemnością się już ponaparzę. A widzicie, ja już zeskanowałem grzejnik solarny. Pojemnik?
I'm
Angarski kryształ medytacyjny.
reading a severe temperature drop.
Przeczytałem kryształ medyta- motywacyjny i mówię, a niech to.
Life support restored.
Dobra. A to nie o Łukaszu Jakubiaku, lecimy. Beniska.
Whoa! Didn't mean to sneak up on you.
Super zwiadowcy, że zostaliście zaskoczeni.
Your commander said you could show us the valley.
Zeke, I don't want to talk to it. You talk to it.
Ryder has a name.
You named it. How do you even tell them apart?
Stars, Beniska, just stop talking.
Ale jesteś milusia.
Yeah, we can show you the valley. What are you looking for?
Eee, może tak?
I'm here to help your people. Know anyone who needs it?
We've got reports from Hajara about someone trying to rescue a kidnapped family. If you're here to help, like to come up. Anything else?
Dobra, czerwone światło.
Those red lights.
Yes, Hajara Station. There's people there that might need help.
How does anyone...
Why so surprised?
Those lights are conspicuous.
We've adapted. The Kett want to take us alive, so we fight to the death.
Uch, niezła odpowiedź.
It seems to deter.
What's that alien facility?
That's the Kett Command Center.
What's its purpose?
It controls Kett operations on the entire...
I came face to face with the prefect there, meanest, motherless Bisan I ever saw.
Coś o, oczy się pani popsuły, przez chwilkę widziałem.
Even the Kett seemed afraid. We don't have much intel on her, though.
Dobra, porzucę nic? Są tu?
Do you know of any remnant?
Uh...
Zeke, do you...
So where is it?
Tall lights, over on your right somewhere.
I'll let you get back to your work.
Dobra, dzięki wielkie.
Yeah, you...
Tempest, we're gonna need the Nomad.
No i wiemy już.
My position.
Deploying forward station. Good luck, Ryder.
Gdzie?
Automated protocols activated.
Ziubuch, dałem mi nomada.
Deploying forward station.
Oh yeah, koluj mi nomada.
Mining zones in this region are available, Pathfinder. I've added them to your nav system.
Spoko.
Okay, Sam, what's Voeld got for us?
Kett activity appears to be centered around this large central post.
O, fajne.
According to Resistance Intelligence, the base coordinates all Kett military efforts on Voeld.
And taking it down will cripple their operations.
In theory. However, given the trouble the Angara resistance has had infiltrating the base, it will not be a simple task. I recommend a more cautious approach that starts with the investigation of smaller Kett installations.
Any suggestions on how to get on Evfra's good side?
Resistance dispatches indicate there is someone in Hajara who needs help. We could visit Tekix, a larger and more established Angara D A R that is nearby.
Sounds good. Thanks, Sam.
Pathfinder, Vold's temperature range is fixed well below freezing, with pockets of even more severe conditions. This necessitates the use of the Nomad. I advise against prolonged exposure to the cold.
Got it. Don't crash the car.
Our scans have detected remnant monoliths, which suggests the presence of a vault.
And that means we might be able to melt this ice cube. All right, we've got our work cut out for us.
Hmm.
Let's get going.
Environmental temperatures are within acceptable limits.
Wsiadamy do Nomada, moi drodzy. No i to jest dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli. Ja jestem, ja byłem Ignacy, wy byliście wy.
I'm reading a severe temperature
A to, moi drodzy, była Andromedka. My widzimy się, a my widzimy się już w następnym odcinku.
drop.
Trzymajcie się ciepło.
Environmental temperatures are within
Pa, pa.